Stopień wyposażenia i wyszkolenia formacji obrony narodowej na przykładzie Batalionu Obrony Narodowej Oświęcim.
Szanowni Państwo, Batalion Obrony Narodowej Oświęcim powołany zostaje w tysiąc dziewięćset trzydziestym siódmym roku decyzją Biura Personalnego Ministerstwa Spraw Wojskowych na stanowisko dowódcy batalionu mianowany został kapitan Jan Skrzypek z czwartego Pułku Strzelców Podhalańskich. Przyjęto taką zasadę, że kadra oficerska w Batalionie Obrony Narodowej Oświęcim będzie pochodziła albo z trzeciego Pułku Strzelców Podhalańskich z Bielska, albo z czwartego z Cieszyna. Ewentualnie brano pod uwagę jeszcze dziewięćdziesiąty trzeci rejon przysposobienia wojskowego z, również z Bielska. Jeżeli chodzi o kapitana Skrzypka, to jego kariera wojskowa rozpoczęła się jeszcze w czasie pierwszej wojny światowej. Był ochotnikiem drugiej Brygady Legionów. Ranny w kampanii karpackiej dostał się do niewoli rosyjskiej. Skorzystał z zamieszania rewolucyjnego w Rosji i zbiegł z tej niewoli. Przy przekraczaniu granicy został zatrzymany przez Austriaków i internowany w pięćdziesiątym szóstym Regimencie Piechoty, z którego również ucieka. W tysiąc dziewięćset dziewiętnastym roku wstępuje ochotniczo do Kresowego Batalionu Ziemi Żywieckiej i broni wspólnie z tym batalionem południowego odcinka naszych granic. I wtedy też rozpoczyna się jego kariera oficerska. W tysiąc dziewięćset dziewiętnastym roku zostaje mianowany do stopnia podporucznika.
Głównie szkoli się w zakresie gospodarczym, pełni różne funkcje w czterdziestym ósmym Pułku Piechoty, dwudziestym ósmym Pułku Piechoty Strzelców Kaniowskich i w końcu na początku lat trzydziestych trafia do czwartego Pułku Strzelców Podhalańskich w Cieszynie. Tutaj pełni funkcję komendanta Szkoły Dywizyjnej Podchorążych oraz dowódcy Kompanii Ciężkich Karabinów Maszynowych. Jego zastępcą jest kapitan Ludwik Piętka z trzeciego Pułku Strzelców Podhalańskich. Jego kariera również rozpoczęła się w czasie pierwszej wojny światowej, z tym, że on służył do samego końca w armii austriackiej. W tysiąc dziewięćset dziewiętnastym roku wstępuje do dwunastego Pułku Piechoty i tam obejmuje funkcję dowódcy plutonu. Kończy w latach dwudziestych Centralną Szkołę Strzelecką w Toruniu. Tam zdobywa specjalność dowódcy kompanii ciężkich karabinów maszynowych. Trafia w tysiąc dziewięćset dwudziestym czwartym roku do trzeciego Pułku Strzelców Podhalańskich i tam przebywa do roku trzydziestego piątego. Wtedy zostaje mianowany komendantem powiatowym przysposobienia wojskowego Biała Krakowska w Oświęcimiu. A od roku tysiąc dziewięćset trzydziestego siódmego zostaje zastępcą dowódcy batalionu, a w roku tysiąc dziewięćset trzydziestym ósmym po reorganizacji, o której jeszcze powiem, obejmie funkcję dowódcy czwartej Kompanii Ciężkich Karabinów Maszynowych już w ramach batalionu oświęcimskiego. Przyjęto również taką zasadę, że dowódcami kompanii mają być oficerowie służby stałej. No i tutaj te problemy kadrowe od razu się ujawniły. Jak podawano w różnych komunikatach wojskowych, regularne jednostki wojska nie chciały pozbywać się oficerów zbyt chętnie, w związku z czym obsada tych stanowisk była dość utrudniona i tak w przypadku pierwszej kompanii Oświęcim mamy porucznika rezerwy Mariana Fischera, który objął dowództwo kompanii, natomiast w przypadku kompanii drugiej Brzeszcze już mamy oficerów zawodowych, porucznik Stefan Byczek i kompania trzecia Kęty, kapitan Tadeusz Wawrzkiewicz. Pierwotnie batalion z Oświęcimia miał składać się wyłącznie z trzech kompanii strzeleckich, plus broń towarzysząca w postaci plutonu ciężkich karabinów maszynowych i plutonu moździerzy. Tak sformowany batalion, szanowni państwo, zostaje włączony do Śląsko-Cieszyńskiej Półbrygady Obrony Narodowej, na czele której stał pułkownik Jan Gabryś.
Szanowni Państwo, w różnych doniesieniach prasowych ówczesnych co do powołania nowej formacji pojawiały się informacje, które szczególnie były podkreślane. Ja tutaj pozwoliłem sobie wyłuskać, zwłaszcza tą na górze, że oddziały Obrony Narodowej są wojskiem o ścisłym tego słowa znaczeniu, posiadającym tylko inną, tańszą strukturę organizacyjną. I tego założenia e, zarówno Ministerstwo Spraw Wojskowych, jak i potem e, Sztab Główny Wojska jakby trzymano się znacząco, co przełożyło się na stanie wyposażenia, umundurowania, uzbrojenia i tak dalej tej formacji, o czym za moment będę mówił. Na sam początek zrezygnowano ze skoszarowania żołnierzy Obrony Narodowej, wyznaczając tylko dla poszczególnych batalionów jednostki gospodarcze. W przypadku batalionu z Oświęcimia był to stacjonujący w mieście od tysiąc dziewięćset dwudziestego drugiego roku drugi batalion siedemdziesiątego trzeciego Pułku Piechoty z Katowic. On miał być jednostką gospodarczą dla oświęcimskiego batalionu. Naprzeciwko koszar tego batalionu, dzisiaj znajduje się tam Państwowe Muzeum Auschwitz-Birkenau, mieścił się, mieściły się zakłady Polskiego Monopolu Tytoniowego i w budynku tych zakładów wyznaczone zostaje dowództwo Batalionu Obrony Narodowej Oświęcim. No niestety tam są trzy budynki, nie udało mi się ostatecznie ustalić, w którym konkretnie budynku mieściło się to dowództwo. Siłą rzeczy, skoro zrezygnowano ze skoszarowania, to, szanowni państwo, umundurowanie żołnierze Obrony Narodowej mieli przechowywać w domu. Wydano takie specjalne, specjalną instrukcję, według której mieli postępować z umundurowaniem, jak go przechowywać, jak składać i tak dalej, i tak dalej. Co do konkretów, drodzy Państwo, tu mamy kompanię Oświęcim w czasie defilady z okazji dnia trzeciego maja tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku, ostatnia defilada przed wybuchem wojny. Żołnierze tutaj defilują w mundurach starego wzoru, wzoru dziewiętnaście. W Wojsku Polskim obowiązywały zasadniczo dwa rodzaje umundurowania. Od pierwszego października do pierwszego marca obowiązywało tak zwane umundurowanie zimowe, a więc to były mundury z sukna. I od pierwszego marca do pierwszego października umundurowanie letnie, wykonane z materiału drelichowego albo lnianego. W przypadku Obrony Narodowej Mamy te stare wzory mundurów, które zalegały w magazynach i postanowiono je wykorzystać. Tutaj mamy żołnierzy z drugiego, z drugiej kompanii Brzeszcze, również w tym umundurowaniu wzór dziewiętnaście. I też kompania Brzeszcze, z tym, że już w umundurowaniu nowego wzoru, wzór trzydzieści sześć, umundurowanie to letnie drelichowe. Tu akurat żołnierze w trakcie ćwiczeń nieopodal Oświęcimia w Brzezince w roku tysiąc dziewięćset trzydziestym dziewiątym. Drodzy Państwo, obowiązywały też dość wyśrubowane normy używalności tych mundurów, co zapewne też mogło wpływać na wygląd ogólny tych żołnierzy. Mundur ten letni miał służyć żołnierzowi przez cztery lata, mundur sukienny przez sześć lat, trzewiki przez lat dziesięć. Więc bardzo często dochodziło do sytuacji, gdzie, gdzie w sposób doraźny próbowano łatać te problemy w umundurowaniu, stosując nawet ubiór regionalny. Do tego stopnia dochodziło, że żołnierze w strojach regionalnych występowali no, chociażby na, na paradach. Powiedzmy, że w tym mundurze zastosowano kilka takich elementów, które miały tę formację wyróżniać spośród innych. Między innymi na rogatywkach, czy też przy rogatywkach stosowano taki biało-czerwony sznur z chwościkiem. Oczywiście tu znowu ta tania organizacja obrony narodowej jakby bierze górę. Mianowicie były to rogatywki polowe wzór trzydzieści siedem z taką stalką metalową wkładaną do środka, którą można było złożyć w czasie działań bojowych, tudzież w czasie ćwiczeń. Chodziło o to, żeby nie kupować dodatkowych czapek dla żołnierzy. Natomiast ten sznur z tym chwościkiem można było odpiąć. Tym sposobem mamy pewne oszczędności co do umundurowania. Na kołnierzach mundurowych stosowano w formie równoległoboku takie oznaczenia podzielone wzdłuż przekątnej o kolorach białym i czerwonym. Natomiast orzełek, który jest tutaj poniżej, drodzy Państwo, miał być wyróżnikiem obrony narodowej, natomiast nie udało się go wprowadzić w życie jeszcze przed wybuchem wojny. Wyszło specjalne rozporządzenie, które określało, jak ten orzeł obrony narodowej ma wyglądać, natomiast jakby nie udało się to zrealizować w czasie. Na co chcę zwrócić uwagę? Drodzy Państwo, tu mamy grupę oficerów Batalionu Obrony Narodowej Oświęcim. Jedni mają te naszywki biało-czerwone, inni tego nie mają. Drodzy Państwo, tutaj obowiązywała daleko idąca dowolność. Mam no, prawie sto zdjęć żołnierzy Obrony Narodowej z Oświęcimia i tak na dobrą sprawę każda kompania jest inaczej umundurowana, aczkolwiek starano się przynajmniej zachowywać jednolitość, to znaczy jeżeli kompania Kęty używała rogatywek z tymi sznurami i z chwościkami, to wszyscy jej żołnierze tego używali. Nie było tutaj żadnych odstępstw, natomiast na przykład kompania Brzeszcze już tego nie używała. Co do stanu wyposażenia. Drodzy Państwo, od razu założono na początku, kiedy ta formacja powstała, że ona będzie w części współfinansowana ze składek społecznych. Powołany został w tysiąc dziewięćset trzydziestym ósmym roku Komitet Przyjaciół Śląsko-Cieszyńskiej Półbrygady Obrony Narodowej, na czele którego stanął prezydent Bielska i starosta bielski. I oni postawili sobie za cel doposażenie brygady. Zwrócili się do przedsiębiorców, do rzemieślników z prośbą o składki na ten cel i już w roku tysiąc dziewięćset trzydziestym ósmym udało się im uzbierać kwotę blisko stu czterdziestu tysięcy złotych. Z tej kwoty dokonywano zakupu różnego sprzętu. Tutaj tak powiedzmy orientacyjnie, szanowni państwo, mamy dokument, w którym Koło Przyjaciół Śląsko-Cieszyńskiej Półbrygady przekazuje konkretny sprzęt dla żołnierzy z batalionu oświęcimskiego. Motocykl sztuk jeden niestety, założenia były inne, ale drodzy Państwo, są to sorty mundurowe, są to kuchnie polowe, koce i tak dalej, i tak dalej. Całość na łączną kwotę e, prawie trzydziestu pięciu tysięcy. Drodzy Państwo, poważne problemy e, przede wszystkim zgłaszał dowódca plutonu łączności, porucznik Wrona. Skarżył się, że ma do dyspozycji przestarzałą łącznicę L P dziesięć i raptem siedem aparatów, więc mógł jedynie tymi środkami łączności, te środki łączności rozdysponować na dowództwo batalionu. Co do łączności na szczeblu kompanii, ona opierała się na gońcach.
Tu mamy przykład, jak to funkcjonowało akurat kompania Kęty w trakcie ćwiczeń strzeleckich i uzbrojenie. I tu, szanowni państwo, pojawia się pewien problem, bo na samym wstępie obrona narodowa została podzielona na kategorie. Typ pierwszy oddziałów obrony narodowej to przede wszystkim oddziały wartownicze, mało liczne, słabo uzbrojone. Typ drugi i trzeci, ten, który miał być najliczniejszy, pod względem liczebności dorównywał batalionom piechoty, natomiast co do uzbrojenia i wyposażenia już niekoniecznie. Czwarty typ miał być identyczny z typem regularnych batalionów piechoty i piąty, tak zwany typ S, sprowadzający się do ciężkich karabinów maszynowych. Szanowni Państwo, tu udało mi się dotrzeć do ćwiczeń strzeleckich żołnierzy drugiej Kompanii Brzeszcze i na uwagę zasługują przede wszystkim przestarzałe karabiny Enfield tysiąc dziewięćset czternaście. Nawet takie stosowano. Zresztą początkowo, szanowni Państwo, w ogóle nie było uzbrojenia, jak wynika z raportów dowódcy. Wypożyczano je w drugim batalionie siedemdziesiątego trzeciego Pułku Piechoty. Potem pojawiło się uzbrojenie francuskie, Lebel, Berthier, o którym pan generał wspominał, i karabiny austriackie Mannlicher. Co do, drodzy Państwo, uzbrojenia, to przede wszystkim uzależniano je od planów wykorzystania batalionu w przypadku zagrożenia zewnętrznego. Lepiej uzbrojone były te bataliony stacjonujące wzdłuż granicy zachodniej lub te, które były przewidziane, jak chociażby nasz batalion od trzydziestego ósmego roku, który był przyporządkowany Górnośląskiej Brygadzie Obrony Narodowej. One były zdecydowanie lepiej wyposażone. A co miało na to wpływ, to zaraz Państwu powiem. Tu kompania Brzeszcze wracająca z ćwiczeń. Nie wiem, czy dokładnie widać. Ja widziałem, to proszę się zdać na mój wzrok. Ładownice, szanowni Państwo, to od karabinu Mannlicher i zwraca uwagę maska przeciwgazowa, też starego typu już wówczas, tak zwana maska R S C, wzór dwadzieścia cztery w takich metalowych pojemnikach.
I tu już mamy ćwiczenia strzeleckie kompanii Kęty na Kęckiej Strzelnicy Organizacji Strzelec. Bardzo często one się tam odbywały i akurat w Kozłach już widoczne są karabiny Mauser. Te karabiny pojawiły się na stanie batalionu w tysiąc dziewięćset trzydziestym ósmym roku, dlatego że batalion przewidziany był do użycia w tak zwanej akcji zaolziańskiej i tym sposobem, tak na dobrą sprawę, czy też dzięki temu batalion został przezbrojony i doposażony, bo drodzy Państwo, bataliony Górnośląskiej Brygady Obrony Narodowej dysponowały hełmami piechoty wzór trzydzieści jeden, dysponowały płaszczami wzór trzydzieści sześć, czego na darmo szukać też w innych batalionach Obrony Narodowej. I tutaj mamy zdjęcie właśnie z tysiąc dziewięćset trzydziestego ósmego roku, gdzie batalion z Oświęcimia przekracza granicę na Olzie. Prowadzi kapitan Skrzypek, tuż za nim kapitan Piętka podąża i pierwsza kompania Oświęcim. Tu też fotografia z tego, z tego wydarzenia. Drodzy Państwo, w roku tysiąc dziewięćset trzydziestym ósmym batalion, tak jak mówię, został podporządkowany Brygadzie Górnośląskiej pułkownika Gizy i otrzymuje wówczas dodatkową kompanię w postaci kompanii ciężkich karabinów maszynowych. W tym wypadku były to karabiny wzór trzydzieści Browninga. Oprócz tego w ramach batalionu pojawia się pluton taczanek, którym dowodzi podporucznik Jonkisz, a więc to są te karabiny tylko na takich specjalnych wozach, bardzo mobilny sprzęt. Zresztą w trakcie walk wrześniowych on wielokrotnie udzielał wsparcia poszczególnym plutonom, czym przechylał szalę zwycięstwa na ich korzyść. I pojawiają się ręczne karabiny maszynowe, wzór dwadzieścia osiem Browninga. Tutaj mamy na zdjęciu pierwszą drużynę pierwszego plutonu kompanii Brzeszcze. No tak się utarło, że ten R K M znajdował się w pierwszej drużynie każdego plutonu. I tak wyglądała struktura Górnośląskiej Brygady Obrony Narodowej. Była to najliczniejsza Brygada Obrony Narodowej, która funkcjonowała do roku trzydziestego dziewiątego. Ona weszła w skład pięćdziesiątej piątej Dywizji Piechoty Rezerwowej pułkownika Kalabińskiego.
Co do wyszkolenia, Szanowni Państwo, tutaj też ta, ten pomysł, żeby obrona narodowa była tanią formacją, jakby brał górę, to znaczy do obrony narodowej przyjmowano w pierwszej kolejności żołnierzy rezerwistów, Polaków o nieposzlakowanej opinii, tak to było zapisane, ewentualnie ochotników, ale z pierwszym stopniem wyszkolenia w przysposobieniu wojskowym. Chodziło o to, żeby ograniczać konieczność przeprowadzania ćwiczeń, bo to było kosztowne. Zresztą mamy też dokumenty, które są inspekcją przeprowadzoną w poszczególnych kompaniach i tam wykazane są braki w sprzęcie szkoleniowym, że tych szkoleń nie można prowadzić no, tak jak to zakładano, właśnie w kontekście braków sprzętu. Często korzystano właśnie ze strzelnicy organizacji Strzelec w Kętach. Zresztą była taka współpraca między tymi organizacjami, chociaż na początku dość podejrzliwie te organizacje paramilitarne podchodziły do obrony narodowej, bowiem ich kierownictwo uważało, że stanowi to dla nich pewne, pewne zagrożenie. Chociaż naj, najwcześniej chyba Związek Rezerwistów się przekonał co do, co do słuszności powołania Obrony Narodowej. Drodzy Państwo, te ćwiczenia, które przeprowadzano w ramach Obrony Narodowej, były podzielone na krótkotrwałe i długotrwałe. Te krótkotrwałe to jeden dzień, ewentualnie kilka, kilkanaście godzin i długotrwałe w ramach już większych związków taktycznych, które trwały do kilkunastu dni. No i kuchnia polowa to jest najważniejszy element, że tak powiem, więc też się zachowało zdjęcie. Tu mamy fotografię z takich jednodniowych, krótkotrwałych ćwiczeń żołnierzy Obrony Narodowej. To jest forsowanie Soły. Tutaj ćwiczenia w miejscowości Osiek, niedaleko Oświęcimia. A tu też chyba wszystkim znany wyciąg, Zakopane. Też takowe ćwiczenia się odbyły. Tu mamy, drodzy Państwo, dokument potwierdzający jakby odbycie ćwiczeń. Te dokumenty były wydawane w związku z możliwością otrzymania zasiłku za dni ćwiczeń. W sumie dwadzieścia cztery dni ćwiczeniowe batalion odbył.
Kolejne. I potwierdzenie z książeczki wojskowej porucznika Edwarda Micora, dowódcy, kompa-, dowódcy plutonów kompanii Brzeszcze, też wyszczególnione ile dni, ile tygodni. I drodzy Państwo, dokument skierowany do dyrekcji kopalni Brzeszcze z prośbą o zwolnienie żołnierzy na ćwiczenia. Podpisał dowódca kompanii porucznik Byczyk. Nie wrzucałem kolejnych dokumentów tej korespondencji, ale drodzy Państwo, wszyscy ci żołnierze zostali na te ćwiczenia zwolnieni. Dyrekcja kopalni nie robiła żadnych przeszkód. Zresztą w ogóle zasada była taka, że Obrona Narodowa miała pomagać żołnierzom bezrobotnym, między innymi w znalezieniu pracy, głównie w rejonie mobilizacyjnym poszczególnych kompanii. Dodatkowo pracodawcy ponosili też no jakby koszty z tym związane, od czterdziestu do sześćdziesięciu procent stawki dziennej wypłacali żołnierzowi w trakcie odbywania przez niego ćwiczeń. Szanowni Państwo, tych niedociągnięć związanych z funkcjonowaniem Obrony Narodowej no było sporo. To była stosunkowo młoda formacja do tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku, bo praktycznie te bataliony powstają od roku trzydziestego siódmego formalnie. Dzięki temu, że wymyślono, aby bataliony Obrony Narodowej w ogóle brały udział w tej akcji zaolziańskiej, odebrano to też jako formę szkolenia. Przede wszystkim sprawdzano możliwości mobilizacyjne Obrony Narodowej, czyli w jakim czasie ci żołnierze będą mogli się zmobilizować, oraz możliwości współdziałania w ramach większych, większych formacji. Udział Obrony Narodowej w akcji zaolziańskiej był odbierany stricte pozytywnie, tam te oceny wystawiane przez dowódców poszczególnych jednostek liniowych, czy przez samego generała Bortnowskiego, który był wtedy dowódcą grupy operacyjnej Śląsk, wkraczającej na Zaolzie, były jak najlepsze. I powiem tak na zakończenie, ja się chyba wyrobiłem, że drodzy Państwo, mimo tych niedociągnięć, to naprawdę nie można nic zarzucić tym żołnierzom. Przeanalizowałem szlak bojowy Batalionu Obrony Narodowej Oświęcim od pierwszego września do dwudziestego drugiego września, kiedy został rozwiązany. Owszem, dowódca pisze o tak zwanych stratach marszowych, ale on tam nie pisze, żeby żołnierze Obrony Narodowej ustępowali pola, uciekali z pola bitwy. Zresztą batalion z Oświęcimia z racji, te, z racji tego, że był wzmocniony tą czwartą kompanią, on wykonywał dosyć trudne zadania, bo on głównie prowadził działania osłonowe pięćdziesiątej piątej Dywizji, która wraz z Armią Kraków wycofywała się w kierunku południowo-wschodnim. Więc myślę, że ci żołnierze zapisali naprawdę piękną kartę, jeżeli chodzi o udział Wojska Polskiego w tej nieszczęsnej dla nas kampanii. Dziękuję bardzo.